Witam na kanale marki Magnum. Urządzenie MIG dwieście trzy Easy Synergia to półautomat spawalniczy przeznaczony do spawania stali czarnej metodą MAG, M M A oraz TIG Lift. Dla każdej z tych metod maksymalny prąd spawania wynosi dwieście amperów przy sprawności sześćdziesiąt procent. MIG dwieście trzy Easy Synergia wyróżnia się spośród innych półautomatów niezwykle prostą obsługą oraz łatwością spawania, którą docenią osoby dopiero rozpoczynające swoją przygodę ze spawalnictwem, jak również doświadczeni spawacze. Urządzenie to posiada mocną, metalową obudowę. Z przodu panel sterowania zabezpieczony klapką, poniżej eurozłącze do podłączenia uchwytu MIG-MAG, gniazda prądowe plus, minus oraz kabel do zmiany biegunowości. Z tyłu znajduje się wyjście kabla zasilającego, wyłącznik główny oraz króciec do podłączenia gazu osłonowego. Komora podajnika mieści standardową pięciokilową szpulę drutu, ale można też używać małych szpulek z otworem o średnicy szesnastu milimetrów. Za podawanie drutu odpowiada solidny, w pełni metalowy, dwurolkowy podajnik. W komplecie znajdują się uchwyt M B piętnaście trzymetrowy, przewód z zaciskiem elektrodowym, przewód masowy oraz wężyk do gazu. Jak już mówiłem, urządzenie jest bardzo proste w obsłudze. Całe sterowanie spawarką odbywa się poprzez dwa pokrętła i jeden przycisk. Jak już mówiłem, urządzenie jest bardzo proste w obsłudze. Całe sterowanie spawarką odbywa się poprzez dwa pokrętła i jeden przycisk.
Naciskając go, wybieramy metodę spawania. M M A, MAG, średnica drutu zero osiem, MAG, średnica jeden zero, spawanie drutem samoosłonowym oraz spawanie metodą TIG Lift. Po wybraniu metody spawania ustawiamy tylko wartość prądu spawania. Oczywiście w przypadku metody MAG korygujemy jeszcze wartość napięcia. I tylko tyle. Zapewniam, każdy sobie z tym łatwo poradzi. Zapraszam na krótki test spawania.
Yeah.